Gdzie lecimy?
Grabież.
Na stację.
Misja jest prosta. Zabezpieczyć więcej kasy niż przeciwnik.
Ktoś tego potrzebuje. Jest tu lekki pojazd.
Dobra, żołnierzu, oznacz strefę zrzutu dla twojej drużyny.
Mama, ty też tam leć.
Tam gdzie samochód.
Tak.
Wróg się desantuje, patrz w górę!
Stać. Tam do samochodu.
Dobrze.
Ja też lecę do samochodu.
Leci tutaj wróg do was.
Wrogowie!
Uważaj, za tobą jest Nikola.
Wrogowie!
Jeszcze stąd idzie. I nie ma.
Aj, padłem.
O,
Dostałem, jest, jest po lewej, jak wyjdziesz, po lewej.
Ktoś tu był.
Jest, zabij.
no.
Nice.
Jestem! Musisz się stąd ruszyć.
Good job.
Bo ja to umiem strzelać.
Tak myślałem, że się schowa za drzwiami. Na dole byłaś wszędzie?
Ale go nie widziałam. Nie.
Dobra, ja dół ogarnę.
Uwaga, wrogi żołnierz!
Gdzie?
Do kogo strzelają? Do mamy.
Do mnie.
Nie wiem. O, o. Żyjesz?
Nie.
Ja żyję.
Strefa lądowania oznaczona.
A mama?
Ewakuacja już czeka.
Nie.
O.
B S P by się przydało.
Mam.
To puszczaj.
Nad nami nasz B S P.
Ale dopiero teraz miałam w skrzynce.
Mamy tu wyposażenie ofensywne.
Jest, widziałem go. Dobra, padł.
A czemu to oznaczyłeś? Pusto.
Nad nami B S P wroga.
A weź tą flagę.
Dobra, ciśniemy dalej, bo to już pusto jest.
A gdzie to zadanie?
Co się wziął już?
Ktoś tego potrzebuje?
Ktoś tego potrzebuje?
Ale on jest u góry.
Chodź, idziemy w tamtą stronę.
Ale kto?
Uwaga, wrogi żołnierz!
No ty, bo ja tu se zbieram.
Co to jest czujnik pulsu?
Nie mam pojęcia. Że chyba widzieć wroga.
A jak to się włącza?
Tak.
Trzymać w ręce. Nie wiem.
Na krótki dystans widzisz wroga, chyba tam do dziesięciu piętnastu metrów, za ścianą może.
A.
Wróg pojawił się w okolicy.
Też się nie ma nic.
Tu jest.
Walili mnie!
Robi was wroga drużyna.
Zabierasz mi.
Cel zlecenia zidentyfikowany. Zielone światło do ataku.
O, kto to wziął?
Czekaj, balona puszczę, bo mam dużo kasy. Nie ja.
On to wziął, tam gdzieś jest downtown.
W ruchu!
Uwaga, nadciąga wrogi śmigłowiec szturmowy. Zestrzelić go i zabezpieczyć kasę.
Nadal by się balon przydał.
Ja mam balon.
Masz balon?
A.
No, chyba.
To zrzuć się.
Cel zlecenia zdjęty. Znakomicie.
A nie, dobra, balona jest daleko. Ul. A nie myślałem, że to się spada.
A to ja tu.
Nie, nie ma. Y.
Mam balon. Ale mamy prawie... Prawie bańki mamy.
Na miliona, już go nie ukradną.
Ja też mam balon. O.
O, dawaj po cel. Tutaj gdzieś jest.
Cel zlecenia zidentyfikowany.
Ty, to się też.
Zielone światło do ataku.
Pod ostrzałem! Cel oznaczony! Ognia!
Dokładnie oznaczyłam.
Tu Monster dwa zero, przyjąłem.
Precyzyjnie.
Rozpoczynamy ostrzał kasetowy.
A nie połowicznie?
Nie, precyzyjnie.
Jak ten nie rób mi uszkodzi samochód.
<laughs> Balon. Ja myślę, że już mamy wygraną w kieszeni.
O. Rzuciłem balona, a kasy nie mam. Dobra, no chodźcie,
A.
O.
chodźcie po cel.
To ja po drodze mam go.
Ucieka.
W ruchu!
Wróg pojawi się w okolicy.
Jaki masz kolor, Nicole? Zielony?
Nad nami B S P wroga.
Niebieski.
Nie, ja mam niebieski.
Cel oznaczony! Ognia!
U ciebie to jest zawsze przyzwyczajone.
Tu Feniks trzy, zrozumiano. Nalot w drodze.
Na dachu, na dachu był.
Wrogowie w sektorze!
Widziałem go.
Zero trafień.
Strzelają do mnie!
Cel zlecenia zdjęty. Znakomicie.
Y.
Matko Boska.
Mam.
Ile zostało nam czasu? Dwie minuty. Idę do banku.
W ruchu!
Ale mi się wydaje, że my już wygramy.
Nie mów hop, dopóki nie przeskoczysz. Jak to się mówi.
A ja już tak. Tylko... E! To nie, strzelają mi.
Jesteście bezpieczni. Wymknęliście się wrogim tropicielom.
Słyszę, ktoś strzela.
No wiem, do mnie.
Pod ostrzałem!
O, snajpi ktoś. Nie wiem skąd. Ale wiem, że mnie widział.
Też nie wiem. Mnie też.
Minuta jest. Idę na dach. Może go zdejmę.
Tu nawet nie ma kas.
A już wiem gdzie jest, wiem gdzie jest, widzę, widzę.
Ej, nie.
Pod ostrzałem!
Kurde.
Oznaczysz do mnie? Ty, dostałem. Ty, tak.
Idę, idę do ciebie, podniosę cię.
Nie, nie, nie wiem, gdzie ty jesteś.
Ja ją podniosę. Ściągnąłem go.
Mam cię!
Uwaga, wrogi żołnierz!
Panowie!
Jak?
Ty, tak.
Jaki gość <laughs> rzucił mi się pod nogi.
Hm.
Tak. To już przeskoczyliśmy?
A.
Uwaga, wrogi żołnierz! Nie wiedzieli, z kim zadzierają. Dobra robota.
Nice.
Je.
Zabiłam go, ciekawe, czy mi policzą.
La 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 la.